Dzień dobry, z tej strony Silw3r. E, mój kolega e, niestety mi nie wierzył, że robię Bass Boosted. E, obecnie mu to pokażę. Znaczy, mam folder, e, gdzie mam piosenki. Cztery piosenki, które zamówiła moja koleżanka. E, niestety dzisiaj nie wstawię żadnej z nich, ponieważ e, no niestety nie, do, nie zrobiłem nic, e, z- nie robiłem niczego za szybko. Miałem dzisiaj trochę problemów i tak dalej. Ale jutro będą za to trzy piosenki, ponieważ e, będę chyba robił dwie piosenki dziennie. E, ale słuchajcie, e, mam F L Studio, e, którym, z którego korzystam, którym e, się posługuję do robienia bass boostedów. Mm, tak więc e, nie dziwi, nie, proszę nie zwracać uwagi, że e, jest e, to F L Studio. F L Studio to akurat jest darmowe. <coughs> Przepraszam, to będzie akurat Messenger, ponieważ mam tutaj włączony ten e, Opera, a że mam połączonego Messengera i WhatsAppa, to mogą jakieś wiadomości przychodzić. E, I słuchajcie, e, mam takie coś jak Fruity Limiter. To jest na u- u- części master. Poczekajcie, na razie sobie może wyciszę. Eee, ustawienia. Nie, dobra, na razie po prostu wyłączę sobie ten operę. E, tak więc mam takie coś jak ten mixer, master, czy coś tak e, można to nazwać. E, na masterze mam włączony Fruity Limiter, żeby nie było żadnych na przykład takich e, dziwnych dźwięków, żadnych e, ten. E, I tak, posłużę się piosenką ostatnio edytowaną, czyli Zemson A B C D. E, pokażę wam na refrenie e, różnicę, tylko najpierw poczekajcie, patrzcie. Ja to robię tak, zaznaczam tekst, zmieniam track na przykład na track pierwszy, ponieważ e, trackiem pierwszym będę się posługiwał. E, na masterze cały czas jest Fruity Limiter. On jest bardzo ważny, iż ponieważ e, bez niego będziecie mieli takie różne przegłosy i tak dalej. Tutaj, gdzie jest slot pierwszy, włączam sobie Fruity Parametric E Q, E Q dwa. E, to jest taki pro-, taka, e, po prostu, e, zmia-, zmiana takich dźwięków. To jest najwyższy, to jest najniższy, czyli bas. E, poczekajcie, powiększę sobie. Oj, jeszcze nie to z-, wziąłem, co chciałem. Poczekajcie, tutaj jest, o. E, oj. I tak.
E, na razie odtąd puszczę, gdzieś odtąd puszczę e, refren, chyba to jest. E, o Jezu, jeszcze przypadkiem tak. E, jak puszczę, to jak już będzie refren, to zacznę zmieniać tutaj na e, te procenty. Obecnie, przyznam szczerze, używam sto, sześćset siedemdziesiąt jeden H Z, dlatego może to być mała różnica. Ale jednak jeżeli jest za duża, no to za duży jest bas, trochę gorzej słychać i tak dalej. Dobra, e, to tak, puszczę wam piosenkę teraz i będę powoli e, zmieniał e, bas. E, tak e, na razie siebie przy-, przyciszę. Po prostu.
Mm. Tańczę jak baletnica, nie pociągam tu sznurków jak Balenciaga. Moja głowa nie walczy dziś na ulicach, depresyjna cisza każe wypierdalać. Ale wchodzi faza, nie pociągam tu strun, by grała gitara, topie duży luz. Tańczy jak baletnica, nie pociągam tu sznurków jak Balenciaga. Moja głowa nie walczy dziś na ulicach, depresyjna cisza każe wypierdalać. Chciałeś coś napisać, ale wchodzi faza. Nie pociągam tu strun, by grała gitara, topie duży lód, bo chciała pogadać, wie twarze oblicza jak Hannah Montana. Codziennie obliczam to, by wypierdalać te pliki na plikach dziewczyny do spania z Afryki na dżihad. Witam w ciepłych krajach, przyszła się przywitać, nie spała do rana, okej. Odpalam aparat i palę ten kes, nie mam nic do dodania, okej. Odpalam aparat, odpalam aparat i co? Co jest co?
Mam nadzieję, że słyszeliście różnicę, ponieważ było ją zupełnie całkowicie słychać, e, że tu jest najpierw tak płytko, tak po prostu taki płytki dźwięk jest. E, I powoli dodawałem bas i wy to chyba słyszeliście, że to było zupełnie inaczej słychać e, niż w oryginale. W oryginale to jest, e, poczekajcie, pokażę wam. W oryginale to jest sześćdziesiąt jeden procent, sześćdziesiąt jeden H Z, czy coś takiego. Eee, o, i zobaczcie. To jest tak o. Słychać różnicę. Słychać różnicę całkowicie. Dlatego, e, panie, e, powiem po pseudonimie panie Kruczek. E, wiem, że to jest ogólnie film słabo zmontowany, ale chciałem po prostu pokazać, że e, nie oszukuję. W ogóle gra, jestem na słabym mikrofonie, dlatego może się szumić. E, Chyba widziałeś różnicę, że jest różnica w piosence, jest ogólnie ten. Ee, wielka różnica. Znaczy, jeżeli się puszcza na zmianę, raz YouTube'a, raz ten, e, albo po prostu puszcza się, później się przełącza i znowu się puszcza na przykład na moim kanale, najpierw e, idziesz na oryginalną e, część Zims- Zimsona, później idziesz na Bass Boost e, mój, e, to za bardzo różnicy nie czuć. E, czuć różnicę, jeżeli się na przykład wejdzie do auta, puści się najpierw e, Zimsona oryginalne A B C D, później Bass Boost, albo czuje się różnicę, kiedy mm, po prostu pokazu- pokazuje się, kiedy się po prostu edytuje Bass Boost podczas e, puszczenia piosenki, to w ogóle to jest zupełnie inna różnica, to zupełnie wielka różnica. Tak więc e, jeżeli ktoś jeszcze nie wierzy, to po prostu e, macie potwierdzenie, że to jest po prostu jest różnica między basem a e, między oryginalną piosenką. E, tak więc e, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. E, je- Jeżeli pomogę w ogóle komuś w robieniu bass boostedów, no to poproszę o jakiś komentarz, a tak to poproszę o łapkę w górę e, i subskrypcję, jeżeli ktoś jest nowy na kanale, ponieważ bass boostedy będą codziennie po dwa, po trzy, e, do dwudziestej albo po dwudziestej, e, do dwudziestej drugiej mogą być, e, od, e, nie wiem, chyba od szesnastej do dwudziestej drugiej możecie się spodziewać bass boostedów, e, ponieważ e, obecnie jest szkoła i mam trochę bardziej problemy z e, moim takim, moją taką sumienną takim czasem. E, miniaturki do tego filmu też nie będzie, będzie po prostu taki film e, ten e, pokazujący, że ja nie oszukuję w sprawach e, bassboostedów, ja nie biorę pełnych klipów, e, nie, nie ma tak, że ich nie edytuję, e, bo je edytuję, żeby nie było, żebyście nie robili mi jakichś stalkingów, żadnych ten. Tak więc e, widzimy się w następnym Bassboostedzie, w następnym filmie. Dowolnie.